Zagrajnik T V.
Samochody zawsze wydawały ci się nudne? Nigdy nie lubiłeś piłki nożnej? W takim razie jest jeden tytuł, w który koniecznie musisz zagrać. Samochody grające w piłkę nożną to jedna z najzabawniejszych i najbardziej szalonych gier, jaką ogrywać możesz wspólnie z przyjaciółmi. I możesz wierzyć lub nie, ale jest co najmniej dziesięć powodów, dla których warto zagrać w Rocket League. Piłka jest jedna, bramki są dwie, a na boisku znaleźć można paliwo do dopalacza. I to właściwie wszystko, co należy wiedzieć o Rocket League, by móc zacząć grę z innymi. Choć podstawę można tu opanować w kilka minut, by wygrywać mecze, trzeba się już jednak solidnie przyłożyć. Idealna kontrola piłki, celne strzały i skuteczne obrony to to, co odróżnia doświadczonych graczy od miotających się chaotycznie po boisku świeżaków. pięć minut. Tyle właśnie czasu potrzeba na mecz w Rocket League. Czyni to z ligi doskonały tytuł na krótkie posiedzenia, choć tak naprawdę rzadko kiedy kończy się na jednym tylko meczu. Samochodziki w Rocket League mogą całkiem nieźle latać, choć jest to niełatwa do opanowania sztuka. To właśnie umiejętność strzałów z powietrza jest wizytówką najlepszych graczy, a jeden władający nią zawodnik potrafi zdecydować o losach całego spotkania. Mało co daje większą radochę niż zmiażdżenie kumpla pięcioma bramkami przewagi w meczu jeden na jeden. Widok jego daremnych wysiłków i odgłos jego płaczu w słuchawkach to istny balsam dla duszy. Lepsza od miażdżenia swoich kumpli jest tylko wspólna gra z kumplami i miażdżenie jakichś losowych leszczy. Właśnie w takich meczach mają miejsce długie podania, widowiskowe dośrodkowania i najlepsze zespołowe gole. To także w takich meczach można się nawzajem przerzucać winą, gdy akurat nie wszystko idzie po naszej myśli. Jak już coś się psuje, to po całości. Dlatego nierzadko zdarza się, że po pierwszej puszczonej szmacie w naszej bramce błyskawicznie ląduje kilka kolejnych piłek. Na szczęście w Rocket League szybkie odrabianie strat i decydujący gol w ostatnich sekundach meczu są jak najbardziej możliwe. Radochę z walnięcia gola nie do trafienia porównać można jedynie do radości z obrony strzału nie do obrony.
Hełm strażacki, Vault Boy na antence, czadowe kołpaki i hajs z YouTube dopalacza. Tak właśnie picuje się bryki w Rocket League. Rocket League to skondensowana radocha. Każdy pięciominutowy mecz kipi od emocji, szalonych akcji i dzikich gonitw. Trudno o fajniejszą zabawę w multi, gdy ma się kilka wolnych chwil. Rocket League to świetny dowód na to, że proste pomysły są najlepsze. To idealny tytuł do zabawy z przyjaciółmi na krótkie posiedzenia i dla tych, którzy lubią szlifować swoje umiejętności do perfekcji. Jako osoba nigdy nie przejawiająca zainteresowania piłką nożną i autami, sam nie mogę się nadziwić tym, jak wiele frajdy daje mi Rocket League. Ze względu na jej niewygórowaną cenę, bezawaryjność i ogrom pocinających w nią graczy, ale przede wszystkim dlatego, że jest tak niesamowicie grywalna, polecić ją mogę każdemu. Wszystkich chętnych do wspólnej gry zapraszam na nasze forum, gdzie umawiamy się na ogrywanie różnych tytułów. Do Rocket League z całą pewnością będziemy często wracać. A jak wam podoba się ta szalona gra? Piszcie w komentarzach, a jeśli spodobał się wam ten materiał, udostępniajcie go dalej i subskrybujcie Zagrajnik T V. No i trzymajcie się!